Siemano, witam w kolejnym odcinku Daily Basis Kai, czyli naszej serii, w której ja coś mówię i popełniam w chuj błędów. O co chodzi? A chodzi o to, że rzeczy, które miały być dzisiaj opublikowane, były nagrane i okazało się, że zesrałem nagrania, ponieważ zapomniałem wyłączyć modulator głosu. I wszystko brzmiało, jakbym siedział w kiblu, z głową w kiblu, pod wodą, w bunkrze atomowym. Krótko mówiąc, nie dało się nic z tego użyć, więc z racji tego, że miałem przeznaczony jakiś swój czas na nagrania i ten czas był ograniczony z różnych powodów dzisiaj, głównie z powodów mojego samopoczucia, to musiałem wszystko nagrać na szybko, więc macie fanserwisowy odcinek Sonohany i to, co teraz oglądacie, co nie niesie ze sobą żadnej treści, ponieważ powinno nieść recenzję robioną przez Maszę, ale dzisiaj tego nie będzie, muszę to nagrać jeszcze raz. A wiecie, jak ciężko zmusić kota do siedzenia przed kamerą i grania w gry. No. Dobra, naprawdę chciałbym z wami dzisiaj więcej pogadać, ale nie mam czasu. Po prostu nie mam czasu. Zjebałem nagrywając coś źle i no. Tak. No. No to co? To do jutra, nie? To tyle ode mnie w tą smutną środę. Do następnego, czyli do jutra, gdzie mam nadzieję już nic nie spieprzę i będzie wszystko tak jak chcę. Dobra, no to siema. Cześć, a ja spadam.